Okaże się, że my jesteśmy winni, a on był bohaterem. Tak o Ryszardzie Kuklińskim mówił generał Jaruzelski. Komunista, zbrodniarz i architekt skorumpowanej trzeciej Rzeczpospolitej.
Pana generała Jaruzelskiego, prezydenta Jaruzelskiego uważam za postać, którą e, cenię, a pana pułkownika Kuklińskiego uważam za zdrajcę. Taka jest między nami różnica.
A Kukliński był bohaterem. Jako pułkownik Ludowego Wojska Polskiego, ale co ważniejsze tajny współpracownik C I A, przez lata przekazywał Amerykanom tajne plany nuklearne Z S R R i Układu Warszawskiego. Wiedział, że Polska w razie wojny byłaby pierwszą ofiarą. I mimo strachu, mimo ryzyka, dla siebie i rodziny działał. Zapłacił za to najwyższą cenę. Musiał opuścić ojczyznę, żył pod obcym nazwiskiem, stracił obu synów w niewyjaśnionych okolicznościach. A jednak nigdy nie wyrzekł się Polski i do końca wierzył, że jego czyn miał sens. Historia przyznała mu rację. Kukliński rozumiał, że zdrada wobec okupanta może być najczystszą formą wierności wobec własnego narodu. To dzięki takim ludziom Polska mogła powrócić do grona wolnych narodów. Zaobserwuj mnie, budujmy świadome i odpowiedzialne społeczeństwo.